Witam serdecznie, 2 listopad 2013. Dzisiaj w ramach Kijkowego Szlaku kilka słów z Rzepińskich Jezior, z takiego spacerku tutaj brzegiem pięknego Jeziora Poznańskiego. I dzisiaj kilka słów na taki temat: dni, których jeszcze nie znamy. Tytuł, który zaczerpnąłem z tytułu piosenki jednego z najwspanialszych piosenkarzy, pieśniarzy, bardów, nie wiem, jak można nazwać Marka Grechutę, co by było w stanie jakby określić dokładnie ten jego geniusz, tą jego cudowną twórczość. Dni, których jeszcze nie znamy. Liczą się tylko te dni, których jeszcze nie znamy. To jest coś niesamowitego, to jest coś tak mocnego, tak silnego, tak niezwykłego, że właściwie opisuje cały sens naszego życia. <laughs> Ponieważ prawda jest taka, że liczą się te dni, których jeszcze nie znamy. One są dla nas najważniejsze, to jest nasz motor, to jest nasz napęd naszego działania. To wszystko, co się ma zdarzyć, to wszystko, co przed nami. To jest dla nas najważniejsze. To daje nam siłę, to daje nam moc, to daje nam wszystko, co jest potrzebne, żeby można było iść do przodu. Liczą się tylko te dni, których jeszcze nie znamy, liczy się kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Tak mówi refren piosenki. I w tym dniu takim zadumy dzisiejszej, w tym dniu szczególnym, pomyślmy o tym. Zdajmy sobie z tego sprawę, że tak naprawdę liczą się tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ale żeby te dni były dla nas takimi, jakimi chcemy, aby były, musimy już dzisiaj działać, już dzisiaj kreować tą przyszłość w sposób taki, w jaki chcemy, żeby wyglądała. Potrzebujemy robić dzisiaj rzeczy, których pewno wielu innych nie robi, których wielu innych nie jest gotowa robić. Potrzebujemy koncentrować się na sprawach, na tematach, które mogą się dla innych wydawać dzisiaj nieistotne, nieważne. Potrzebujemy patrzeć troszeczkę inaczej. Potrzebujemy patrzeć w inny sposób. Potrzebujemy, bo tak jest network, a tak jest network marketing. I te dni, których jeszcze nie znamy, a przewidujemy, że będą piękne i będą wspaniałe, tak naprawdę one się liczą. One są tym wszystkim, co nas jest w stanie naprawdę mocno napędzać. To tyle w ten dzisiejszy drugolistopadowy, taki mocno refleksyjny, wspominkowy dzień. Wspominkowy z wielkim napędem na przyszłość. Do zobaczenia jutro. Hej.